Widziałem człowieka niezwykłego. Świadectwa więźniów Auschwitz o świętym ojcu Maksymilianie. W tym roku przypada osiemdziesiąta rocznica męczeńskiej śmierci ojca Maksymiliana. Świadek Tadeusz Lucjan Chrościcki, numer obozowy sto sześćdziesiąt sześć pięćdziesiąt pięć. Syn Tadeusza Juliana, urodzony w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku w parafii Usnarz Makar-, Makarowce, powiat Grodno. Z zawodu inżynier technolog drewna, aresztowany i więziony na Pawiaku oraz w Auschwitz. dwunastego czerwca czterdziestego drugiego roku uciekł z obozu. Ze sługą Bożym nie jestem ani krewnym, ani poni-, powinowatym. W zeznaniu kieruję się tym, że pragnę dać świadectwo prawdzie. Nikt mnie nie pouczał, co mam mówić. Zeznanie swoje opieram na bezpośredniej styczności ze sługą Bożym i na tym, co wiem od be-, bezpośrednich świadków. Sługę Bożego poznałem albo pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego roku lub na początku czterdziestego pierwszego na Pawiaku, w więzieniu warszawskim. Sługę Bożego wprowadzono do celi wraz z dwoma braćmi zakonnymi, gdzie już przebywałem razem z innymi więźniami. W tej celi więziennej byłem razem z innymi więźniami. Spędziłem tam okres od jednego do dwóch miesięcy. Dokładnie nie pamiętam. Po tym czasie sługę Bożego przeniesiono na inny oddział więzienny i już bliżej nie obcowałem ze sługą Bożym. dwudziestego siódmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku zostałem wysłany z więzienia na Pawiaku do obozu w Oświęcimiu. Jak mi się zdaje, tym samym transportem jechał do Oświęcimia i sługa Boży. W obozie koncentracyjnym w Oświęcimiu nie przebywałem razem ze sługą Bożym na tym samym bloku, ale ponieważ znaliśmy się z Pawiaka i stąd znajomość naszą podtrzymywaliśmy aż do śmierci głodowej sługi Bożego. O słudze Bożym rozmawiałem z wieloma więźniami, którzy mieli z nim bezpośrednią styczność. Stale bowiem interesowaliśmy się losem sługi Bożego, pozostając zawsze pod jego urokiem. Nazwisk tych więź-, współwięźniów już dzisiaj nie pamiętam. Nie znam żadnych książek lub publikacji o słudze Bożym. O dzieciństwie, latach młodości, wykształceniu, powołaniu, pracy w zakonie i na misjach nic nie jest mi wiadomym. Gdy sługa Boży został wtrącony do więzienia na Pawiaku, gdzie ja przebywałem jako uwięziony, mówił nam sługa Boży, że został aresztowany razem z braćmi z Niepokalanowa. Ale nie pamiętam, czy mówił o przyczynach aresto-, aresztowania.
Było to już drugie uwięzienie przez Niemców sługi Bożego. Kiedy przebywaliśmy razem ze sługą Bożym w celi, prowadziliśmy oczywiście częste rozmowy na różne tematy polityczne, społeczne lub religijne. A ponieważ byłem jeszcze dość młody, mając zaledwie dwadzieścia dwa lata, słuchałem tych rozmów i dyskusji. Wpływ sługi Bożego na mnie i na innych więźniów bardzo uspokajający, co dla nas było bardzo cenne ze względu na trudną sytuację więzienną. Wszyscy więźniowie w celi mieli w słudze Bożym najlepszego duchowego opiekuna i ojca. Sługa Boży znajdował wielki szacunek u więźniów dzięki swoistemu sposobowi prowadzenia dyskusji, reagowania na sytuacje ciężkie w życiu więziennym. Cała postać jego tchnęła spokojem, namaszczeniem, także żeśmy wszyscy do niego lgnęli. Pamiętam, że nawet niektórzy więźniowie, sceptycznie nieraz nastawieni, po dyskusjach mieli dla sługi Bożego słowa uznania i szacunku. Sługa Boży bronił nas przed załamaniem się duchowym, zachęcał do męstwa i wytrwania. W każdym kłopocie miał dla nas i zrozumienie, i umiał przynieść radę, pociechę i dobrą zachętę. W rozmowach z braćmi zakonnymi razem ze sługą Bożym aresztowani zna, aresztowanymi znać było wiele troski o Niepokalanów. Wszystko jednak składał w ręce Boże i Niepokalanej. Ciężkie warunki więzienne znosił sługa Boży bardzo ofiarnie i mężnie. Także dla nas wszystkich był wzorem i przykładem. A szykany esesmanów, zwłaszcza wywołane jego strojem duchowym, znosił ze spokojem i z godnością. Nigdy nie słyszałem, by kiedykolwiek się skarżył, czy to z powodu bicia, czy szykan. Więc szczegółów, ponieważ to już dość duża odległość czasu, nie pamiętam. O ile pamiętam, przy końcu maja sługa Boży przetransportowany został do obozu koncentracyjnego w Oświęcimiu. Sługa Boży, tak jak ja go poznałem i na Pawiaku, i w obozie, był człowiekiem jak najbardziej zdrowym psychicznie. W tym punkcie mogę tylko podać tyle, że na Pawiaku sługa Boży był bardzo serdeczny, jak najlepszy ojciec dla braci zakonnych. W Oświęcimiu sługa Boży pracował gdzie indziej niż ja, a że przebywał na innym bloku, więc i nasze kontakty były sporadyczne i dość rzadkie. Na swoim komandzie mieliśmy innych dwóch księży, którzy udzielali nam w razie potrzeby sakramentów świętych. Ze spotkań ze sługą Bożym wynosiliśmy zawsze podtrzymanie na duchu, wzmocnienie woli na przetrwanie i niezałamywanie się.
Polecał nam nieraz, byśmy ufali Bogu i oddali się w opiekę Niepokalanej. Od innych współwięźniów słyszałem, jak wpływ sługi Bożego określono ogólnie jakimś królowaniem wśród współwięźniów, a przez to rozumiano jego działanie i błogosławiony wpływ na współwięźniów. Zawsze był spokojny i gotów do pomocy. Do jakich prac był sługa Boży skierowany, dzisiaj już nie pamiętam. Ponieważ nie spotkałem się ze sługą Bożym bezpośrednio w pracy, stąd nic nie mogę powiedzieć na temat stosunków esesmanów do sługi Bożego. Ogólnie tylko wiem, że wszystkich duchownych specjalnie prześladowano, a więc na pewno i sługę Bożego. Sługa Boży i całą swoją postacią duchową wyrastał ponad innych więźniów. I w jego sposobie wszystkie cnoty koncentrowały się w stopniu wybitnym, do tego stopnia, że trudno im wybrać jedną specjalną. Odnośnie do śmierci sługi Bożego w Oświęcimiu podaję, kiedy jeden z więźniów zbiegł z obozu, zarządzono, jak to zwyczajowo bywało, odpowiedzialność zbiorową całego bloku, z którego uciekł więzień. Z tego bloku wybierano dziesięć osób na śmierć głodową w bunkrze. Na tym karnym apelu stałem i ja. Bezpośrednio nie widziałem wybierania więźniów do bunkra, ale jeszcze w trakcie tej czynności dotarła do mego szeregu wiadomość, że sługa Boży zgłosił się jako ochotnik do bunkra śmierci. I rzeczywiście widziałem z daleka, jak sługę Bożego odprowadzano do bunkra. Po zakończonym apelu dowiedziałem się, że sługa Boży ofiarował dobrowolnie swoje życie w zamian za innego więźnia wybranego na śmierć głodową. Ten ostatni głośno płakał i rozpaczał, że ma żonę i dzieci i chciałby żyć dla nich. Losem sługi Bożego w bunkrze śmierci interesowaliśmy się wszyscy, o ile to w warunkach obozowych było możliwe. Z wieści, jakie dochodziły, wiem, że sługa Boży w bunkrze żył najdłużej. Więcej okoliczności śmierci sługi Bożego nic nie wiem. W oparciu o znajomość sługi Bożego z celi więziennej na Pawiaku i później w obozie jestem przekonany, że decyzja ofiarowania swego życia za współwięźnia była podjęta z najgłębszych pobudek miłości Boga i bliźniego. Wszyscy więźniowie ofiary życia traktowali jak najwyższe bohaterstwo. Mówiono o nim jako świętym.
Z powodu właściwie krót, krótkiego wspólnego naszego pobytu w więzieniu i dość już odległego czasu, niewiele szczegółów co do wiary sługi Bożego mogę podać. Ogólnie jednak utkwiła mi w pamięci jego wybitna postać, a porównując jego wiarę z wiarą innych znanych mi nawet duchownych, muszę ją określić jako wiarę heroiczną w wyższym stopniu. Gdy widziałem sługę Bożego w celi więziennej modlącego się, to jego skupienie i zatopienie się w modlitwie świadczyły o głębokiej łączności z Bogiem. W okresie mojej znajomości ze sługą Bożym byłem młodym człowiekiem i w owym czasie nie umiałem pewnych rzeczy należycie zwartościować, ale z powodu podtrzymywania nas na duchu i budzenia naszej nadziei na opatrzność Bożą, przekonany jestem, że sam tą nadzieję musiałem mieć i to w stopniu nieprzeciętnym, gdyż umiał ją przekazać przecież nam współwięźniom. Spodziewał się i wierzył w ostateczną sprawiedliwość, a niejednokrotnie nam wskazywał Niepokalaną jako opiekunkę naszego więziennego życia. W okresie pobytu na Pawiaku w jednej celi, a było nas około trzydzieści osób, wpływ sługi Bożego był bardzo rzucający się w oczy. Przez wstawianie problemów i prowadzenia dyskusji, rozmów wprowadzał atmosferę odprężenia, zapomnienia, nawet uwalniania wielu więźniów przed pesymizmem. Cela nasza była spokojna, a to było bezsprzeczny wpływ, a to był bezsprzecznie wpływ sługi Bożego. W wypadkach zadrażnień między współwięźniami umiał bardzo delikatnie wpływać na uspokojenie. Uważam, że całość jego postępowania wśród nas powodowana była jego zasadniczą miłością Boga i prowadzenia do Boga. A gdy szykanowany za noszenie stroju duchownego mógł siebie uwolnić od tego przez zdjęcie, do czego myśmy go też nakłaniali, przez dłuższy czas nie chciał tego uczynić, uważając, że dla dobra sprawy powinien odznaczać się swoim strojem i nosić nawet szykany dla Boga. Co się tyczy czynów miłosierdzia co do duszy i co do ciała, nie słyszałem o tej akcji sługi Bożego z okresu przed aresztowaniem, a z okresu więzienia i obozu nie przypominam sobie żadnych szczegółów odnoszących się do tej sprawy. Ze znajomości mojej ze sługą Bożym, choć dość krótkiej, stwierdzić muszę, że był to człowiek spokojny, nie działający pochopnie i pod wpływem afektu, a każdą sprawę rozpoczynał po uprzednim przemyśleniu jej, a to bezpośrednio świadczy o jego roztropności.
Wielu szczegółów ze stosunku sługi Bożego do Boga wnieść tu nie mogę, ale choćby wypadek przytoczony w poprzednich paragrafach świadczy, jak dokładnie sługa Boży pojmował spełnienie swoi-, spełnianie swoich obowiązków względem Boga. Co się zaś tyczy stosunku do, je, do ludzi, to określiłbym jego postać jako postać nowego człowieka, noszącego wszędzie pomoc i nadzieję. Nie zauważyłem nigdy, by sługa Boży jako człowiek starszy i kapłan wynosił się ponad innych, domagał się jakichś względów, a nawet młodego człowieka mógł nie zauważyć lub lekceważyć. Przecież przeciwnie, on zawsze interesował się ludźmi, każdym człowiekiem i darzył sympatią i opieką. Z okresu pobytu we wspólnej celi nie przypominam sobie postaci sługi Bożego, na przykład w więziennym jedzeniu lub przy przygotowaniu sobie posiłków, przysmaków, jak to robili normalnie inni więźniowie, na przykład szykując chleb pokrajany w plasterki cebulą. Ale pamiętam, że gdy proponowaliśmy mu zajęcie jakiegoś miejsca lepszego w celi, spotkaliśmy się zawsze z odmową. Nigdy też nie słyszałem, aby sługa Boży narzekał lub żalił się nawet na warunki więzienne. Wiem od sługi Bożego, że w okresie przed więzieniem chorował poważnie na płuca. Stąd na pewno był słabszy fizycznie od wielu innych współwięźniów, a jednak pamiętam go zawsze opanowanego, spokojnego. A ofiara jego w Oświęcimiu bezsprzecznie jest świadectwem heroicznego męstwa. Do, co do specjalnych cnót, ubóstwa, posłuszeństwa, czystości i pokory zakonnej, z tego okresu mojej znajomości ze sługą Bożym jako młody człowiek nie mogłem mieć wyrobionego sądu. Ogólnie w pamięci mojej do dzisiaj pozostała postać sługi Bożego jako człowieka nieprzeciętnego, o głębokim wnętrzu i z tego wypływało całe jego postępowanie, a fakt, że zawsze do niego ludzie się garnęli, świadczy o jego dobroci i nieprzeciętnych wartościach duchowych. O łaskach i cudach zdziałanych przez sługę Bożego za życia nic nie słyszałem. Nie było możliwości w obozie widzieć kogokolwiek umęczonego w bunkrze. Normalnie ciała palono w miejscowym krematorium. Na pewno więc i ciało sługi Bożego spalono. Niejednokrotnie spotykałem ludzi, kolegów obozowych, z którymi rozmawialiśmy o słudze Bożym i niejednokrotnie też słyszałem opinię, że jest to człowiek nieprzeciętnie bohaterski. Nie zetknąłem się nigdy z jakąkolwiek opinią ustną albo pisemną na, przeciw, na przeciwną opinii o dobroci i świętości sługi Bożego.
Pytanie z zewnątrz. Czy świadek uważa śmierć sługi Bożego za śmierć męczeńską? Odpowiedź. Śmierć sługi Bożego w bunkrze głodowym w obozie oświęcimskim uważam za śmierć męczeńską. Sługa Boży oddał swoje życie z pobudek miłości Boga i bliźniego, świadomie i dobrowolnie. I w takiej formie, którą, która pociąga za sobą więcej cierpienia niż śmierci przez rozstrzelanie lub ścięcie.